Nazywam się Aneta Zając, jesteśmy właśnie w Teatrze Kapitol. Za y, pół godziny wchodzę na scenę, więc y, będę dzisiaj mówić o Szkole Państwa Machulskich, o tych cudownych ludziach, z którymi spędziłam bardzo dużo czasu i którzy tak naprawdę mm, wychowali mnie teatralnie. Te wspomnienia, y, dziś patrząc na to wszystko, co się działo te kilka lat temu w Szkole Państwa Machulskich, dochodzę do wniosku, że to było takie moje miejsce na ziemi. Bo spotkałam tam niesamowitych ludzi. W tej szkole właśnie nauczyłam się szacunku do sceny. Pan Jan i pani Halina nauczyli mnie miłości do teatru, szacunku do sceny i tego, że jestem przede wszystkim człowiekiem, a na drugim miejscu aktorką. Więc tak jakby ukształtowali mnie i tego im nigdy nie zapomnę. Będę trzymała w swoim sercu już na zawsze. A teraz, teraz jestem aktorką.